Zmiana podatku od nieruchomości, wysokości stawek podatku będzie miała miejsce od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku i stawki te zwiększają się o dziesięć procent w stosunku do stawek z poprzedniego roku, czyli tego dwa tysiące dwudziestego trzeciego.
Czy to już jest maksymalna wysokość stawek, jakie mogłyby się pojawić w tym przypadku?
To nie jest maksymalna wysokość stawek. Stawki maksymalne zostały ustalone przez, określone przez ministra finansów na przyszły rok na poziomie piętnastu procent. Jest to wzrost stawek w stosunku do roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Stawki te zostały określone w obwieszczeniu ministra finansów z dwudziestego pierwszego lipca bieżącego roku. Stawki te, tak jak powiedziałam, wzrosły o piętnaście procent. Jest to wskaźnik inflacji pierwszego półrocza w porównaniu do półrocza, do wskaźnika wzrostu cen towarów usług z okresu analogicznego poprzedniego roku.
Dlaczego gmina zdecydowała się na podniesienie podatków? Czy tylko inflacja zdecydowała?
Głównym czynnikiem jest ten wzrost inflacyjny i zawsze wskazane jest podnoszenie stawek tym właśnie wskaźnikiem zrównoważonego wzrostu inflacyjnego.
Czy wysokość wzrostu tych stawek jest zróżnicowana w jakiś sposób w stosunku do osób, które prowadzą działalność, no i tych fizycznych, domów prywatnych?
Zróżnicowanie stawek podlega tylko w kategoriach przedmiotów opodatkowania, czyli w zależności od tego, czy są to grunty związane na przykład z budownictwem mieszkalnym, tak zwane grunty pozostałe, czy są to grunty związane z działalnością, czy grunty, czy budynki związane z działalnością gospodarczą. Także tutaj nie ma zróżnicowania z uwagi na podmioty, bardziej na sposób użytkowania gruntów czy budynków.
Prowadziliście Państwo jakieś kalkulacje, o ile, że tak powiem, ten wzrost podatków wpłynie na wzrost wpływów do budżetu gminy?
Przewiduje się, że wzrost dziesięcioprocentowy o wskaźnik inflacji stawek podatku od nieruchomości spowoduje przyrost podatku o około dwa miliony złotych.
Czy to jest tak, że co roku te stawki podatku od nieruchomości były podnoszone? Czy ta inflacja spowodowała, że trzeba było zacząć również tutaj zmieniać?
W poprzednich latach stawki podatku z reguły rosną co roku o ten wskaźnik inflacji. Zdarzało się jednak, że stawki te nie były podnoszone, ale to dzieje się, że tak powiem, bardzo rzadko. Raczej rekomenduje się ten inflacyjny wzrost stawek podatku, który by równoważył dochody i wydatki budżetu gminy i powodował, że ta sytuacja wzrostu stawek podatku miałaby wpływ na zrekompensowanie chociaż wydatków budżetu gminy Chrzanów.